Kobiety również to uwielbiają, ale z mężczyzną, do którego czują pociąg i nie ma w tym absolutnie nic złego. Jeżeli ty wychodzisz z założenia, że nie chcesz eskalować fizyczności w kierunku seksu, bo ona sobie pomyśli, że tobie zależy tylko na jednym, chuj, że ty już czekasz na to 3 miesiące, więc w zasadzie tego typu punkt widzenia nie ma kompletnie sensu. Jeżeli ty się z nią tyle spotykasz, to jak może ci zależeć tylko na jednym? A z innej beczki, stary, to, że ona się tobie podoba, to, że jest dla ciebie seksowna, to, że cię pociąga, to powinien być dla niej komplement. To jest dla niej forma komplementu. Możesz ją zapytać, czy ona by wolała, żeby ciebie nie pociągała, żeby była dla ciebie nieatrakcyjna. Ja nie mówię, że ty masz naciskać na cokolwiek, ale zmień swój tok myślenia, gdyż takie myślenie mi mówi, że ty po prostu nie znasz i nie rozumiesz kobiet, więc wszystko przed tobą. Nikt nie jest idealny, ja również popełniam błędy, każdy popełnia błędy, ale stary, zrozum, że kobiety również to uwielbiają, ale musisz wiedzieć, jak się za to zabrać, jak wyzwolić w niej te emocje. Jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie w tym temacie, wiesz, gdzie mnie szukać. Napisz do mnie maila. Pozdrawiam Cię.